3 marca 1974 roku o 11:02 lot Turkish Airlines 981 ląduje w Paryżu po starcie z lotniska w Stambule. Po zakończeniu obsługi technicznej samolot wyrusza do Londynu. Z powodu strajku British Airways na pokładzie znajduje się aż 346 pasażerów. O 12:30 maszyna odrywa się od ziemi. 10 minut po starcie nad miejscowością Meaux tylne drzwi ładowni nagle się otwierają, powodując wybuchową dekompresję kabiny. Dwa tylne rzędy foteli zostają wyrwane z podłogi i wyssane z kadłuba wraz z szóstką pasażerów. 77 sekund później samolot rozbija się w lesie Ermenonville. Nie był to pierwszy przypadek dekompresji w DC-10. 2 lata wcześniej w samolocie American Airlines doszło do podobnego zdarzenia, ale pilotowi udało się bezpiecznie wylądować. Śledztwo wykazało wadę w mechanizmie zamykania drzwi ładowni.
March 1974.
Marzec 74. W maszynie Turkish Airlines nie zastosowano poprawek. Zginęło 346 osób.
346 people died.
Dopiero po tej tragedii system zamykania drzwi w DC-10 został całkowicie przeprojektowany, chociaż powinno było się to wydarzyć znacznie wcześniej. 346 osób przypłaciło to opóźnienie życiem.
Consequences were horrific. There were no survivors, and the giant plane was reduced to charred and twisted metal.
Katastrofy nikt nie przeżył. Z samolotu zostały tylko zgliszcza. 12 listopada 1996 roku o 18:32 Boeing 747 linii Saudi Arabian lot SV763 wylatuje z lotniska Indri Gandhi w Delhi do Dhahranu w Arabii Saudyjskiej. Na pokładzie jest 289 pasażerów i 23 członków załogi. Wznoszenie maszyny przebiega w sposób standardowy. Pilot raportuje wieży osiągnięcie pułapu 100, równemu wysokości 3048 metrów. Kontroler zezwala na kontynuację wznoszenia do poziomu 140, czyli 4267 metrów. Równocześnie w tym samym korytarzu powietrznym w kierunku przeciwnym przemieszcza się kazachski samolot transportowy Ił-76 wykonujący lot KZ-1907, przerobiony na samolot pasażerski.
Iliuszyn podchodzi do lądowania z 27 rosyjskimi i kazachskimi biznesmenami na pokładzie oraz 10 członkami załogi. Kontroler nakazuje załodze Iła utrzymanie separacji pionowej wynoszącej 4570 metrów. Utrzymać pułap 150, Boeing 747 na 12, miniecie się za 8 km. Potwierdzić widoczność? Kazachski pilot prosi o powtórzenie wielkości separacji. Utrzymać pułap 150. Jaki dystans? 12 kilometrów. Wieża nie otrzymuje potwierdzenia ze strony pilota. To ostatni kontakt radiowy z kabiną. Po tej rozmowie lot KZ-1907 zniża pułap do 4420 metrów, po czym schodzi jeszcze niżej, do 4260 metrów. Samoloty są teraz na kursie kolizyjnym. Na nagraniu z ostatnich chwil przed katastrofą słychać, jak pilot Boeinga wysyła sygnał SOS i zaczyna się modlić. Za późno na zmianę kursu. Dochodzi do kolizji. Kazachski samolot odcina skrzydło i statecznik saudyjskiej maszyny, która tracąc sterowność uderza w ziemię z prędkością 1000 km na godzinę. Kazachski samolot wpada w korkociąg i także spada. Rozpoczyna się śledztwo. Winnym zdarzenia śledczy orzekają kazachskiego pilota, który prawdopodobnie z powodu niewystarczającej znajomości języka angielskiego nie zastosował się do poleceń kontrolera. Jako przyczyny pośrednie wskazano kwestie techniczne. Wtórny system radarowy umożliwiający wieży kontrolowanie wysokości statków powietrznych od roku oczekiwał na montaż na lotnisku w Delhi. Bez niego kontrolerzy musieli polegać na raportach pilotów. Ponadto żaden z samolotów nie był wyposażony w system zapobiegania zderzeniom TCAS, zalecany do montażu w maszynach zabierających na pokład więcej niż 19 pasażerów. Najbardziej śmiercionośne tsunami XXI wieku pochłonęło ponad 230 tysięcy ofiar, a jego skutki odczuwalne były aż w południowej Afryce.
Katastrofa nie oszczędziła królowej linii morskiej, pociągu kursującego wzdłuż zachodniego wybrzeża Sri Lanki. Skład wyruszył z Colombo do Galle, zabierając ponad 1,5 tysiąca zarejestrowanych pasażerów oraz nieznaną liczbę osób bez biletów. Gdy pociąg dociera do wioski Peraliya, uderza w niego pierwsza fala. Setki okolicznych mieszkańców wspinają się na pociąg, próbując uciec przed wodą. Inni chowają się za składem, by uniknąć porwania przez prąd. To tylko odwleka nieuniknione. W przepełnionych wagonach poziom wody gwałtownie się podnosi. Nie mogąc w panice otworzyć drzwi, niemal wszyscy toną. Kilka minut później druga fala uderza w pociąg, unosząc 8 wagonów niczym zabawki i ciskając nimi o drzewa oraz domy przy torach, miażdżąc tych, którzy szukali tam schronienia. Osoby, które wspięły się na dach pociągu, spadają z niego, po czym toną lub giną zmiażdżone. Władze są przytłoczone skalą katastrofy. Służby ratunkowe potrzebują kilku godzin, by dotrzeć na miejsce, a wielu rannych umiera, zanim nadejdzie pomoc. Zniszczenia są ogromne.
තව තියෙනවා, තව සෑහෙන තියෙනවා, තව මම දැක්කද?
Na miejsce przybywa wojsko, by pomóc w odnajdywaniu zwłok i oczyszczaniu terenu. Pomoc humanitarna robi co może, by wesprzeć ofiary. 1700 osób straciło życie w tej najtragiczniejszej katastrofie kolejowej w dziejach ludzkości.